Czy istnieje takie państwo właśnie, gdzie te, w tych związkach nieformalnych, takich, ale na, takich nie, że stałych, nieformalnych, tylko takich nietrwałych, nie? Czy w takich związkach ta dzietność jest, jest, jest stosunkowo wysoka?
My nigdzie nie, my nigdy nie wiemy uczciwie, żeby powiedzieć, czy te związki formalne są trwałe, czy nietrwałe. Takie badania nie są prowadzone. O dzietności nie jesteśmy w stanie powiedzieć, bo pamiętajmy, dzietność to jest pewna przeciętna liczba urodzeń na, na liczbę osób w danych związkach. My nigdy nie wiemy, ile takich osób w związkach jest. My możemy liczyć liczbę urodzeń pozamałżeńskich versus małżeńskich. To jest coś, co urzędy w tysiącach, tak jak te dane, czy tam w milionach, jak są większe kraje, okej, okay. E, podaje. E, no wiemy, że ja teraz w krajach skandynawskich zdaje się w, i chyba w Hiszpanii rodzi się więcej dzieci w urodzeniach poza małżeńskimi niż małżeńskimi, ale to nie znaczy dalej, że to sprzyja. Tak? To jest raczej pewna taka miara utraconych możliwości, ponieważ natura związku małżeńskiego versus relacji nieformalnej jest zawsze taka sama. Znaczy, co do zasady statystycznie związki małżeńskie są bezpieczniejsze, dają lepsze warunki do tego, żeby posiadać dzieci. Nie? Ale nie, nie mamy takich danych na bieżąco, analiz robionych, które pozwoliłyby to śledzić, jaka jest dzietność, czyli przeciętna na taką rodzinę opartą o związek, o związek nieformalny.
Na taką parę. Okej.